Cześć, witajcie, ztejstronymarcin. Dzisiaj będzie film na prośbę jednego z widzów z grą Grand Theft Auto Chinatown Wars. Wcześniej gry nie testowałem, ale przekonamy się teraz, jak będzie to działać, jak będzie to prezentować, jak to będzie chodzić, jak to będzie możliwe do ogrywania na tej konsoli. A przypomnę, że mamy tutaj dzisiaj na tapecie Anbernic RG35XXH. Grę jeszcze nie grałem, nie sprawdzałem, po prostu znalazłem ją tylko na liście i odpalam ją od razu. Dzisiaj, jak widzicie, inna miejscowa. Mam nadzieję, że telefon podoła, bo nie mogłem akurat tu aparatu wepchać. Zbyt mało miejsca. Dobra. Coś mi mówi, że będzie sporo zabawy rysikiem. To niedobrze, bo ten sprzęt nie jest najlepszy w tym raczej. Ale ogólnie też trochę ciekaw jestem, jaka jest grafika w porównaniu do wersji PSP, bo mam na PSP i też tą grę chyba 99% mam. Ciekawe, czy da się włączyć FPS tutaj. Chyba nie bardzo. Czy to było? Nie, tak się jakoś nie da sprawdzić tego. Ale i tak powinno to chodzić płynnie, bo w zasadzie wszystkie te gry na DS-a na tej konsoli chodzą płynnie.
Nie no, chodzi to płynnie w zasadzie. O tak mogę przeskakiwać. Będzie lepiej widać w ogóle, co piszą. Czyli tym górnym tutaj guzikiem to jest R2. No tak. Dobra, przeskoczmy tu. Aha, no tak, trzeba się włamać do auta. Co? Trzeba nacisnąć na to. Czy przyciągnąć to jeszcze? O Jezu, ale lipnie. No może na sprzęcie tym było to fajnie, ale pamiętam, że na PSP-ku to się robiło trochę inaczej. Na tym to jest raczej taka trochę rzeźnia. Uuu. Nie no, wszystko jest malusieńkie, kiepsko się tu będzie grało w to. Chyba że się zapamięta trasę jakoś tak, wiecie. Że się będzie przerzucało po prostu co chwilę. Tutaj prosto, zaraz w lewo.
Ile osób rozjadę, to w ogóle szkoda gadać. Dobra. Nie, jeszcze prosto. Dobra. Nie, tak myślę, że na DS-ie oryginalnie to fajnie było właśnie te bajery właśnie z tym stylusem, czy jak to się nazywa. Znaczy rysikiem, jak to woli. Ale tutaj to trochę nie do końca jest trafiona opcja. Dobra, tutaj w prawo. Za chwilę będziemy. O, tutaj skręcać, dobra. Policjant. Dobra, wychodzimy. No nie, no fajny bajer, że na takim sprzęcie ta gra tak w sumie chodzi, nie? Fajnie popatrzeć, ale moim zdaniem jak na Anbernika tego, to raczej chyba lepszym wyjściem będzie ten granie wersji PSP. Ja też będę musiał sprawdzić w sumie, jak to wygląda sam dla siebie, bo nie ogrywałem na PSP na Anberniku tej wersji. Na PSP, a na PSP ogólnie normalnym 1000 grałem dawno w to. I było całkiem przyjemnie. To co, jak to wygląda? Aha, tak stoimy. No dobra, teraz lecimy do apartamentu. Pewnie dojazd będzie łatwy. Mapa śmiesznie wygląda. Nie mówię, że źle, ale... No to chyba tutaj. Mhm. Dobra.
No i krótka animacja będzie. Nie no, brzydko to nie wygląda. Tak jakoś, wiecie. Na pewno płynniej chodzi niż wersja na PSP, chociaż nie wiem, jak to na PSP będzie. Może włączę po prostu następny film, jak będę nagrywał, to jeszcze wersję na PSP. I sprawdzimy po prostu. To, że graficznie będzie wersja na PSP ładniejsza, to jest oczywiste, ale ciekaw jestem po prostu, jak to będzie chodziło płynnie. Dobra, jesteśmy tu teraz w tym domu. No i tyle. Dobra. Tyle będzie na dzisiaj, tyle będzie w tym filmie. Wiem, że nie najdłuższy film, nie najbardziej emocjonujący, no ale tak jakoś to wyszło. Dobra, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Podejrzewam, że będzie to film też z Anbernica, ale właśnie z GTA Chinatown Wars w wersji na PSP. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.